Tak, słucham.
Dzień dobry, komendancie, mogłabym zająć chwilę?
O, niestety teraz jestem bardzo zajęty, mam bardzo ważnych gości.
Zadzwonię potem.
Proszę. Nie odwracaj wzroku. Na szkolnych korytarzach wiele się zdarza. I gdy Pola do szatni zmierzała, bardzo przykrą scenę przed sobą ujrzała. Dwóch kolegów za plecak złapało koleżankę, by urządzić sobie zabawę popychankę. Przestraszona dziewczynka nie miała sił na tyle, by uciec jak najdalej, zostawiając ich w tyle. Nagle w oddali wzrok Poli dostrzegła i poprosiła, by ta po pomoc pobiegła. Pola jednak sama bardzo się bała, a wezwać na pomoc nauczyciela nie pomyślała. Zamiast podnieść alarm, by łobuzom się nie upiekło, dziecko zwyczajnie z miejsca uciekło. Biegnąc przy najstarszej klasie, wpadła nagle na policjanta, który odwiedzał szkołę w tym czasie. Co się stało? Zapytał, widząc Poli zdumienie. Wtedy dziewczynkę ruszyło sumienie. Dzielnicowy pobiegł szybko w kierunku, który wskazała, i ujrzał, jak w kącie dziewczynka płakała. Sytuacja szybko się rozwiązała i agresorów należyta kara spotkała. Dzielnicowy dopilnował, nie tracąc ani chwili, by chłopcy na dywanik do dyrektora trafili. Zanim policjant opuścił mury szkoły, tak rzekł do Poli. Pamiętaj, drogie dziecko, w każdej chwili nie pozwól, by silniejsi słabszych krzywdzili. Nie odwracaj wzroku, gdy wołanie o pomoc się niesie, bo nigdy nie wiesz, co tobie los przyniesie.